Czy wiesz, że jeden iluzjonista postanowił zdradzić publicznie największe sekrety iluzjonistów? Wystąpił w masce przed milionami widzów i wywołał największy skandal w historii magii. Poznaj historię Vala Valentino, czyli najbardziej znienawidzonego magika. Val Valentino, a właściwie Leonard Montano, urodzony w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku w Los Angeles, od najmłodszych lat marzył o wielkiej scenie. Jako nastolatek występował w lokalnych klubach, a później trafił do Las Vegas. Był charyzmatyczny, utalentowany i bardzo ambitny. Jednak zamiast zostać legendą magii, został jej największym wrogiem. W listopadzie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku amerykańska telewizja Fox wyemitowała pierwszy z czterech odcinków serii Magician's Secrets Finale Revealed.
Tonight, for the first time on television, he will reveal the incredible secret of sawing a woman in half, the secret trick to levitating eight feet off the ground, and the astonishing secret of making a seven thousand pound elephant disappear right before your very eyes. Don't blink. You might miss one of these amazing secrets.
Pierwszy odcinek był najlepiej oglądanym specjalem wydanym przez stację w tamtym czasie. Format był bardzo prosty. Zamaskowany magik prezentował znane triki sceniczne, a potem ujawniał krok po kroku, jak zostały wykonane. Widzowie dowiadywali się, jak działają lustra, fałszywe ściany, podwójne dno, mechanizmy w stołach. Wszystko, co dotąd było pilnie strzeżoną tajemnicą świata iluzji. W sumie wyemitowano cztery odcinki serii, w których zdradzono sekrety największych numerów. Takich jak przecinanie kobiety na pół,
First, the assistant must appear to be completely immobilized. This is the key to the entire illusion. Check out the leg restraints. It's supposed to look like no one could get out of them. But watch, there's just enough room for her to slip free. It takes a really limber assistant to pull off a trick like this. Once the box is closed, she quickly gets out of her shackles and folds her body into the top half of the box, just in time to avoid the blade.
lewitacja,
Look closely. When our assistant's dress is not draped properly, you can see that she's actually lying on top of a three-foot wide platform. The platform is black, so you won't be able to see it against our curtain.
znikanie samochodu,
The truck rises just a foot or two above the bottom of the curtain, and the rest of the lifting is simultaneous. The vehicle is suspended just behind the curtain, so the audience assumes it has vanished.
Without the curtain in place, you can see that it's merely being lifted into the air by the four steel cables.
Czy chociażby przejście przez mur, czyli jeden z największych numerów Davida Copperfielda, o którym zresztą mówię w poprzednim filmie i polecam go sprawdzić. Program był podany w bardzo hollywoodzkim stylu, z dramatyczną narracją, muzyką i wielką oprawą. Udział brały też asystentki, często w efektownych kostiumach, co dodawało mu rozrywkowego charakteru. Nawet maska iluzjonisty była symboliczna, przypominała coś pomiędzy Zorro a Fantomem z opery. W ostatnim, czwartym odcinku serii Valentino postanowił ujawnić swoją tożsamość.
Now it's time for the biggest secret of all, our final reveal, the unmasking of our magician. This is not a trick. For the first time, you will actually hear the magician's voice and see who's been hiding underneath that spooky mask.
Valentino, the Masked Magician.
Po ogromnym sukcesie w U S A format sprzedano do innych krajów, między innymi do Wielkiej Brytanii, Australii, Brazylii czy Niemiec. W nowych odcinkach występował jednak inny iluzjonista, który w przeciwieństwie do Valentino postanowił nie ujawniać swojej tożsamości. I choć program był to telewizyjny hit, dla iluzjonistów był to potężny cios. Iluzjoniści na całym świecie byli wściekli. David Copperfield nazwał to ciosem w sztukę iluzji. Sieci klubów magicznych wyrzucały członków podejrzanych o współpracę z Valentino. Wielu z nich musiało zmienić swoje numery, rekwizyty, a nawet całe występy. Kevin Spencer, magik z Virginii, który występował wspólnie z żoną Cindy, jak przyznał, po emisji programu musiał porzucić dwa ze swoich trików scenicznych, każdy wart nawet pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Inny znany iluzjonista, Andrew Cole, również zdecydował się na kroki prawne. Chciał powstrzymać emisję odcinka, w którym ujawniono kulisy Stołu Śmierci, jednej z niego najsłynniejszych i najdroższych iluzji. Szkody finansowe, jakie poniósł przez emisję programu, oszacowano na ponad pół miliona dolarów. W tamtych czasach kwestie praw autorskich oraz patentów w kontekście iluzji nie były jednak jeszcze tak rozwinięte, więc zamaskowany magik nie poniósł żadnych konsekwencji prawnych. Konsekwencje, które poniósł, mogły okazać się jednak znacznie gorsze. Po ujawnieniu swojej tożsamości w ostatnim odcinku Valentino otrzymywał groźby. Został wykluczony z magicznego świata. I choć program osiągnął rekordowe wyniki oglądalności i był emitowany w ponad pięćdziesięciu krajach, Valentino już nigdy nie wystąpił jako uznany magik. Stał się legendą, ale nie taką, jakiej pragnął. Valentino twierdził, że jego celem było zainspirowanie nowego pokolenia i uznał, że ujawnienie sekretów podniesie poprzeczkę i zmusi magików do tworzenia jeszcze bardziej złożonych iluzji.
It is my belief that the art of magic is for everyone.
Not just a select few who call themselves magicians, but for every single one of you. And especially the kids, because it is you kids that are the future of magic. I'm happy to report that as a direct result of these specials, magicians everywhere have been letting go of their old tired tricks and moving forward, creating bigger and better illusions, and taking magic where it has never gone before.
A co ja sądzę o postaci Vala Valentino i kwestii zdradzania sekretów? Z jednej strony uważam, że iluzja powinna być dostępna dla każdego, ponieważ jest to wspaniałe hobby. Sam jako dziecko oglądałem programy Valentino i fascynowałem się tym, jak działa iluzja. Cieszę się również, że iluzja się rozwinęła i stała czymś więcej niż przecinaniem asystentki na pół. Z drugiej jednak strony takie programy spłycają iluzję tylko do sekretu. W erze rolek na TikToku, które żerują na ludzkiej ciekawości oraz dopaminie, Valentino znajduje swoich naśladowców, którzy zdradzają sekrety w niedbały, często nieprawdziwy sposób, przez co niektórzy ludzie postrzegają iluzję na zasadzie nie znasz sekretu, to jesteś głupi. Osobiście uważam, że iluzja to coś więcej niż sekrety, a same sztuczki to tylko narzędzie do przekazania różnych emocji i myśli podczas występu. Pozostają jeszcze kwestie prawne i fakt tego, że triki i rekwizyty wymyślają i bardzo często opisują w książkach inni iluzjoniści. Upublicznianie ich bez podania autora i bez jego zgody jest po prostu zwykłą kradzieżą. Na całe szczęście iluzjoniści wciąż prześcigają się w kreatywności i wymyślaniu nowych numerów oraz istnieją całe rzesze widzów, którzy chcą bawić się iluzją bez doszukiwania się sekretów. Koniecznie daj znać w komentarzu, co ty sądzisz o zdradzaniu sekretów, jakim typem widza jesteś i o jakim iluzjoniście chciałbyś usłyszeć w kolejnym odcinku i nie zapomnij o subskrypcji.